Cześć, z tej strony GTA Hunter16, a i witam was w kolejnym filmie. Dziś pokażę wam glitcha na kasę. Niestety działa on tylko na konsoli PlayStation 4, także posiadacze Xbox One i komputerów nie będą mogli na razie z niego skorzystać, no chyba że znajdą jakiś sposób. W każdym bądź razie, żeby go wykonać, należy wypłacić jako pierwsze 10 tysięcy, czyli należy posiadać 10 tysięcy przynajmniej na swoim koncie. Jak już wypłacicie 10 tysięcy, to dołączacie do akcji stworzonej przez Rockstar, a dokładnie to do wyścigu Krwawe Okrążenia. Jest to jedyna akcja, która działa, właściwie można do niej też dołączyć poprzez, jak jesteście na sesji online, bo dużo graczy właśnie na nią zaprasza, bo dużo osób właśnie robi tego glitcha aktualnie. Teraz poczekacie, aż wam załaduje i za chwilę wam dalej wytłumaczę, co trzeba zrobić. Ok, u mnie jest kilka osób. Właśnie ta osoba dobrze to robi. Ważne jest to, żeby było ustawione zniszcz ostatni pojazd co okrążenie. Gdy już macie to ustawione, czekacie, aż dołączy więcej osób, przynajmniej tak z 20. No zależy, może też zrobić, jak jest tylko 5 osób, nie? Ale im więcej osób, tym więcej kasy będzie. Bo są dwa sposoby na zaliczenie tego glitcha. Jeden raz to jak to, że was po prostu wywali, będzie pisać, że jesteście pierwsi. A drugi raz to, że po prostu zakończycie ten wyścig, wywali kilka osób, no i zdobędziecie ten sposób całą kasę, ale musicie wtedy wygrać wyścig. Nie wiem, czy mi się uda wygrać, czy nie. Jak już jest pełna sesja, jest 30 graczy, to uruchamiacie sesję. Teraz akurat w moim wypadku było 30, czyli będzie dużo kasy, jak wygram. No albo przegram, nie? Postaram się wygrać. <laughs> No i teraz czekamy, aż się nam załaduje sesja. Uruchomi. Gdy już się nam sesja uruchomi, wybieramy nasz pojazd. Ja w tym wypadku wybiorę sobie standardowy BF400, bo jest to najlepszy pojazd terenowy. Po czym stawiamy na siebie zakład 10 tysięcy. A tam stawię, no, 9700 mogę postawić, ok. No i teraz robimy to, co wam mówimy, czyli naciskacie guzik PlayStation w momencie, gdy się akcja zacznie. A jeszcze się nie zaczęła, jeszcze 9 sekund, widać, pisze. No ale jak się akcja zacznie, naciskacie guzik PlayStation, wchodzicie w ustawienia, koło profilu tu macie i tam macie ustawienia daty i godziny, zmieniacie rok na 2017, potem na 16. Czyli najpierw na 17, wchodzicie z powrotem, naciskacie guzik PlayStation, żeby wam się GTA tak lekko zlagowało, wchodzicie na GTA z powrotem, potem z powrotem na ustawienia daty i godziny, gdzie macie rok 2016, przestawiacie z 17 na 16.
Co teraz powinniście zauważyć, że wszyscy opuszczają grę, czyli wyścig, tak jakby. Wasza postać jest tak trochę zlagowana. Ci, co zostali, to trzeba będzie ich pokonać. Albo przegracie, albo wygracie. To zależy. <laughs> Lepiej, żebyście wygrali, bo wtedy dostaniecie kasę. Albo po prostu będzie pisać, że jesteście pierwsi, nie? Bo są dwie opcje, wam pokażę dokładnie dwie opcje, że mi się zdarzyło raz tak, raz tak.
No i kasa z zakładów 214 tysięcy.
Okej. Jakby zaczynam tu wyścig, pojadę sobie na przednim kole, żeby na trening znaczy się, że szybciej było. Spróbuję go wygrać. Ale się dzieje. <laughs> Jest to jedno okrążenie, więc za chwilę powinienem mieć to wygrane. Tylko wystarczy, że dokładnie zrobicie to, co ja mówiłem. Jak coś czegoś nie zrozumieliście, to po prostu sobie przewincie film do tyłu, na przykład tego z tym PSN-em, co trzeba nacisnąć dokładnie, gdzie trzeba wejść w ustawieniach. To przewincie film do tyłu. Ale ja w tym wypadku teraz wygrałem, powinienem dostać całą kasę. Czyli skończyłem pierwszy. Tutaj to JP i ta kasa, co teraz dostaniemy, się nie liczy. Liczy się ta kasa, którą dostaniemy z zakładów. Bo to nią właśnie glitchujemy.
Kim jesteś?
Czyli jestem teraz zwycięzcą. <laughs> No i dostałem, jak widzicie, 173 tysiące. 173 tysiące teraz zarobiłem w tym momencie. Sam na samej kasie z zakładów. I tak możecie ten wyścig cały czas powtarzać w kółko. W ciągu 15 minut, jak wam będzie wychodzić, przybędzie wam z 500-600 tysięcy. No i tyle. Teraz sobie na swobodną rozgrywkę. No i wpłacę sobie pieniądze na konto. No i to był cały film. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie po więcej. Na razie.